Przedszkole Promyczek, słucham. Dzień dobry, ja chciałam zapytać, jak się sprawuje mój syn? Yy, a kto mówi? Mama Kryspina ze Złotych Kłosów. A tak, Kryspinek, nasz nowy przedszkolak, grupa czterolatków, dziś pierwszy dzień, mama pewnie zdenerwowana. Byłabym wdzięczna za niezdrabnianie imienia syna i proszę o szybki, basicowy briefing. Yy, słucham? Dieta, rozwój, nowe znajomości i podstawowa ocena jednostki. Wszystko dobrze. Proszę rozwinąć. Wszystko dobrze z Kryspinem. Byłabym wdzięczna za bardziej profesjonalne podejście, to jest jednak placówka wychowawcza. Kryspin skonsumował śniadanie bez trudności. Tak? W godzinach późniejszych rozpoczął zabawę ze współgrupowiczowami. Grupowi, grupowiczami. Rozumiem? Zażywając świeżego powietrza z niewielkimi problemami, ale szczęśliwie, trafił znów do budynku placówki wychowawczej. A może pani trochę prościej? Zjadł, pobawił się na dworze, wdepnął w kupę i chciał ją wygrzebać patykiem z podeszwy i ubrudził dwoje swoich kolegów. Koniec briefingu. Radzę przynieść kurteczkę na zmianę, bo ta jest obsra... Y, brudna. Do widzenia! Zero profesjonalizmu.